Just tell me the words and I could just repeat them because I can't,
Powinien pan podać mi słowa, które mam powtórzyć, bo mam dziś jakby pustkę w głowie. Nic nie wymyślę. Niech mi pan po prostu poda słowa i one wyjdą z moich ust.
I'm so empty today I can't think of anything. Why don't you just tell me the words and they'll just come out of my mouth?
Nie, proszę się nie martwić, bo...
No, don't worry about it, because
No, I think it'd be so nice.
Ale byłoby tak miło.
<laughs> Come on.
we'll loosen up after a while.
Za chwilę pan się odpręży.
Well, no, it's not that.
Nie o to chodzi.
It's just I can't, I have a cold and I can't
Nie mogę. Jestem przeziębiony i nie mogę nic wymyślić.
Okay.
think of anything, and it'd be so nice if you told me a sentence and I
Byłoby tak miło, gdyby pan powiedział mi, zadam panu kilka pytań, a pan odpowie.
Let me ask you a few questions that you can answer.
To niech pan powtórzy też odpowiedzi.
Oh, no, but you repeat the answers, too.
Before you started the silkscreen, you made a number of paintings and you made comic strips, right?
Zanim zaczął pan robić sitodruki, malował pan obrazy i rysował komiksy?
Oh, yes, I made comic strips,
Tak, rysowałem komiksy.
before I did the silkscreen things.
Przed sitodrukami.
And you made some other paintings of things that were not done mechanically.
Stworzył pan też inne obrazy, niemechanicznie. Co to było?
What were they?
I made, I guess they were ads in magazines.
To były reklamy do czasopism. A potem tworzył pan...
And then you made
And then I made
Potem tworzyłem takie rzeczy jak...
things like
things like,
Do you ever bother to read all these great interpretations about your work?
Czyta pan czasem interpretację pana prac?
Can I just answer?
Mogę odpowiedzieć ble, ble, ble?
Yes, you can.
Tak, może pan.
Back in 1962, or 61 or 62, around in then, when you and Rosenquist and Lichtenstein all were working very independently of each other, but evolving the same kind of attitude.
W roku 1962 lub pierwszym, w czasie gdy pracował pan z Rosenquistem i Lichtensteinem, tworzyliście zupełnie niezależnie, a jednak w tym samym duchu.
Does that seem odd to you that you all began to look at the world in the same way?
Czy nie wydaje się panu dziwne, że zaczęliście patrzeć na świat w ten sam sposób?
I think we just read a lot of comic books,
Chyba czytaliśmy po prostu dużo komiksów.
and it just happened to come out then.
I to przyszło samo.
Well,
Because comic books make things the way they are really today.
Komiksy pokazują świat taki, jaki jest.
I mean, the way things happen in New York now, it's like being in a Western movie.
Żyć dzisiaj w Nowym Jorku to tak jakby być na planie westernu.
Andy, do you feel that the public has insulted your art?
Czy czuje się pan urażony reakcją publiczności?
No.
Nie.
Why not?
Dlaczego nie?
Well, I hadn't thought about it.
Nie zastanawiałem się nad tym.
It doesn't bother you at all, then?
Nie ma pan nic przeciwko?
No.
Nie.
Well, do you think that they've shown a lack of appreciation for what pop art means?
Czy uważa pan, że nie doceniono znaczenia popartu?
No.
Nie.
Andy, do you think that pop art has sort of reached the point where it's becoming repetitious now?
Czy uważa pan, że popart stanął w martwym punkcie?
Yes.
Tak.
Do you think it should break away from being pop art?
Czy chce pan porzucić popart?
No.
Nie.
Are you just going to carry on?
Zamierza pan kontynuować?
Yes.
Tak.